Witajcie kochani. Dzisiaj jest dzień sadzenia rozsady porów. Te stare pory zeszłoroczne usunę z tej grządki. Całkiem pory są ładne. Zresztą mam porów bardzo, bardzo dużo, więc mogłabym nawet w tym roku nie dosadzać, no ale dosadzę. Zobaczcie, jakie uszkodzenia, jak pociął liście porów grad. Podobnie zresztą stało się z groszkiem i z bobem, więc nie wiem, czy coś będzie akurat z bobu i z groszku. Wydaje mi się, że nie, bo nie dość, że takie marne te rośliny na tym zimnie, to jeszcze zostały takich listki zdziesiątkowane i same drobne roślinki połamane też przez grad. No ale trudno, na pogodę nie ma wpływu. Najpierw pory będę sadziła w innej grządce, ale zobaczmy, jak się tutaj te...
A tak się nie da wyciągnąć bez...
Trzeba troszeczkę podważyć, bo nie chcę, żeby mi się urwały. Wiesz, zaraz zobaczymy. O, może taki się da.
Tak, wejdą.
O, tak. No, całkiem przyzwoite, powiem Ci. Całkiem przyzwoite. No widzisz, troszeczkę trzeba jednak. Tu w tej ziemi, znaczy w tej ziemi, którą robimy, to te warzywa wszystkie o wiele lepiej rosną, aniżeli we Wrocławiu. Pamiętasz, że tam nie było takich ładnych porów, ani nie było takich ładnych...
Tak. Cieniutkie i marne były raczej te pory.
Tak, też są różne, ale na przykład pietruszki nie było takiej pięknej jak tu. Tak, i teraz wszystkie te pory usunę. Oczywiście je oczyszczę i będę je mrozić. Wychodzi tak też?
Mhm.
Będę je mrozić i też odpowiem od razu na pytanie, bo było też takie pytanie, czy blanszuję pory przed mrożeniem. Otóż nie. Po prostu tylko te pory oczyszczam i w całości mrożę je, wkładam do worka poporcjowane po kilkanaście i do zamrażalnika i one się nie sklejają ze sobą podczas mrożenia. I można spokojnie je wyjmować pojedynczo. Wzięłam troszeczkę za mały kartonik, ale z porów jestem generalnie zadowolona. Teraz przejdziemy do drugiej grządki, już z rozsadami porów.
Sadzenie rozsady porów jest bardzo łatwe. Tutaj będę w tej grządce sadziła pory. I tak, jak tutaj widzicie, kochani, wykoszona jest troszeczkę trawa na przejściach w zasadzie, czy te wszystkie rośliny pionierskie, to ja tego, co jest przy samych grządkach, nie obcinam, dlatego że te rośliny, zacieniając brzegi grządki, powodują, że ziemia też nie wysycha tak bardzo, jak normalnie właśnie w takich grządkach podwyższonych miałoby to miejsce. Roślin pionierskich oczywiście jest znikoma ilość, co bardzo cieszy. Dobrze, teraz tak. Trzeba będzie troszeczkę na razie odsunąć tę ściółkę. Potem oczywiście wszystko znowu pięknie zaściółkuję.
I te pory będą też do przyszłego roku?
Tak, bo to są zimowe. Ja nie sadzę, nie wysiewam letnich odmian. Tylko właśnie takie, które mogą spędzić w gruncie całą zimę. I w zasadzie to, tak jak pamiętam, te, które wyrywaliśmy, to one teraz tak podrosły. Wczesną wiosną. Wcześniej były takie średnio duże. Muszę tu oczywiście też zostawić miejsce na kwiaty, bo przecież nie może być takiej monokultury, że tylko jedno warzywo rośnie, jeden rodzaj. Jeden rodzaj w grządce to nie przystoi, żeby tak było w naszym ogrodzie. I robię taki dosyć głęboki rowek, żeby nie zawijać korzeni porów. Zaraz zobaczymy, jaki ten dołek powinien być. Weźmy sobie najpierw tą większą rozsadę. Też będzie sporo ich. I rozsadę pora, jeżeli chcemy mieć ładną część górną, tą białą, dużą część, no to powinniśmy posadzić tak do tego miejsca, gdzie rozchodzą się listki i gdybym na przykład tamte pory jeszcze zakopczykowała, czyli przysypała je ziemią jesienią, to ta część biała byłaby o wiele, o wiele większa, ale wtedy w zeszłym roku tego nie zrobiłam. Może w tym roku będzie na to czas, bo tyle rzeczy, które, wiecie, trzeba zrobić w ogrodzie, to potem jak już jest bardzo duże natężenie pracy, to się robi to, co jest tylko konieczne.
O, proszę.
Co to jest?
Jedzenie dla kur. O, bardzo ładna gleba, trzeba przyznać, zobaczcie, jaka ładna taka, bo ta czarna to jest ta rozsadowa, ta co była w doniczce, ale tutaj mamy taką piękną brązową glebę, która powstała z grządki lazaniowej. Oj. Dobrze, i teraz można zacząć rozkładać rozsadę, zanim ten jeden rządek przysypię. Rozsada pora lubi nawet właśnie takie rwanie korzeni. Niektórzy, sadząc pory do gruntu, obrywają te zbyt długie korzenie. Ja ich nie będę obrywać. Ważne jest, żeby te korzonki sobie właśnie tak swobodnie leżały, żeby nie trzeba było ich zawijać. Dlatego też na przykład nie robię takiej dziurki w glebie, do której to dziurki wkładam korzenie, wkładam rozsadę, bo wtedy mi te korzenie pójdą do góry. A mi chodzi o to, żeby one właśnie tak ładnie były ułożone na ziemi, czy w ziemi. Potem to tylko zasypię i zrobię kolejny rowek. Rozsadę porów wkładamy do gruntu już od połowy kwietnia. To wszystko oczywiście zależy od pogody, jaka jest temperatura. O, nie wygląda to ładnie? Jeszcze przynajmniej kilka takich rzędów będzie trzeba zrobić. I teraz to przysypujemy. Gleba jest przecudna. Przecudna jest. Taka napowietrzona. O, teraz można rozsadę wyprostować. Oczywiście trzeba będzie za chwileczkę podlać. I kolejny rządek. I ściółka oczywiście też.
A mój ojciec, już świętej pamięci, zawsze jak wyrywał pory, to brał sobie jedną taką najmniejszą porę i po prostu ją zjadał z solą. Nie mam soli, ale nie potrzebuję soli.
Dobra?
Pyszna.
Ale twój tato zjadał pierwszego pora, a już nie pamiętam, bo któreś warzywo pierwsze dawał zawsze twojej mamie. Ogórka czy pomidora, pamiętasz?
Chyba pomidora. Chyba pomidora.
Pomidora. Pierwszy pomidor ona zjadała ceremonialnie, tak można powiedzieć, tak?
Tak.
No i widzisz. Teraz te mniejsze, drobniejsze rozsady. Nie trzeba z nimi też tak się ceregielić, jak to się mówi. Chciałam tak zrobić elegancko, wiecie, w rękawiczkach, ale niestety ja muszę czuć glebę. No a że potem dłonie, paznokcie pozostawiają wiele do życzenia, to jest już inna sprawa, ale zawsze można zrobić przepierkę ręczną albo na przykład umyć naczynia zamiast zmywarką, to ręcznie. I teraz jeżeli mamy taką drobną rozsadę właśnie, jak te pory, można te korzonki troszeczkę pourywać i podobnie, tak jak tamte, też na taką większą głębokość, głębiej. Te są malutkie w porównaniu z tamtymi, ale urosną tak samo duże, więc i tak trzeba zostawić odległości między nimi. I przedostatni etap, czyli ściółkowanie. Nie zapomnijcie o tym. Dzięki ściółkowaniu gleba jest o wiele bardziej wilgotna. Jak są gdzieś na przykład takie kawałki grządek niezaściółkowane, bo zostały wysiane tam nasiona, to widać bardzo dużą różnicę, że tam jest bardzo sucho, a tutaj jest przyjemnie wilgotno dla roślin. I posadziłam ostatecznie w tej grządce 4 rzędy, czyli 40 porów. Tutaj z tej większej rozsady 2 rzędy, podobnie od tamtej strony 2, co może być mało widoczne przy takiej małej rozsadzie. Natomiast tutaj ten pas zostawiam na kwiaty. A jakie to będą kwiaty, to się jeszcze okaże. I teraz jak jest ściółka, która fajnie trzyma rośliny i glebę, to można nie podlewać rozsady punktowo włożonej do gleby, tylko można po prostu delikatnie podlać konewką, co właśnie zrobię. I wtedy mi namoknie i ściółka, i gleba, oj, i będą podlane rośliny. I rośnijcie sobie do przyszłego roku.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą Korzyść z pracy mej.